Wyobraź sobie Krosno Odrzańskie, w którym każdy chce zamieszkać, pracować i żyć. Wyobraź sobie miasto, w którym nie trudno o miejsce pracy i godziwą pensję. Pracę, którą możesz sobie wybrać, a nie do której jesteś zmuszony przychodzić. Wyobraź sobie miasto, gdzie jest kino, basen, restauracje, bary, kawiarnie, kręgielnia, kluby fitness, do których często uczęszczają mieszkańcy. Wyobraź sobie boiska typu Orlik w kilku częściach miasta i gminy i szkółkę piłkarską dla kolejnych piłkarskich talentów. Wyobraź sobie ulice miast z zadbaną nawierzchnią, regularnie koszonymi trawnikami, elegancki bulwar w centrum miasta i zielone kolorowe od kwiatów skwery z nowymi ławkami i fontannami. Wyobraź sobie, że każde osiedle ma drogę dojazdową i chodnik, zadbany plac zabaw i internet bezprzewodowy. Zbudowane są ścieżki rowerowe, a latem na działce i przy grillu nie ma chmar wrednych, komarów i meszek. Wyobraź sobie, że w naszym mieście jest bezpiecznie. Każde osiedle ma monitoring, a ty masz dostęp do rzetelnych lokalnych gazet, lokalnych portali internetowych i lokalnej profesjonalnej telewizji. Wyobraź sobie wolne chwile, które spędzasz na spacerach lub rowerze, przemierzając lokalne szlaki turystyczne lub pływając statkiem pasażerskim po Odrze. Wyobraź sobie świetnie prowadzone, wyremontowane, ciepłe i bezpieczne krośnieńskie szkoły, w których nauczyciele nie boją się o pracę i dobrze zarabiają, a twoje dzieci przez wszystkie lata nauki uczą się języków obcych. Każde dziecko otrzymuje własny komputer i ma swoją szafkę. Wyobraź sobie Krosno, w którym jest filia uczelni wyższej, gdzie przyjeżdżają studenci, a każdy mieszkaniec, który chce założyć firmę, dostaje pomoc w miejscowym inkubatorze biznesu.
Proszę Państwa, wydawałoby się, że to bajka, ale jestem przekonany, że tu w Krośnie nad Odrą może być pięknie i jestem przekonany, że człowiek, który może to uczynić, nazywa się Marek Cebula. Zapraszam kandydata na burmistrza Krosna Odrzańskiego.
Przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie wszystkim Państwu podziękować za przybycie na dzisiejszy start kampanii wyborczej w Krośnie Odrzańskim. To start kampanii powiatowej, jak również kandydata na burmistrza. Szczególnie serdecznie chciałbym powitać naszego gościa honorowego, pana wicemarszałka Sejmu Stefana Niesiołowskiego. Bardzo, bardzo gorąco witam przewodniczącą struktur lubuskich Platformy Obywatelskiej, wiceprzewodniczącą, przepraszam, członka Krajowego Zarządu Platformy Obywatelskiej, panią Bożennę Bokiewicz.
Witam moich kolegów parlamentarzystów w osobach bardzo aktywnych w parlamencie polskim. Bożenę Sławiak, przepraszam, to nerwy. Witam pana posła Bogdana Bojko. Witam pana posła na Sejm, pana Witolda Pahla. Witam pana senatora Stanisława Iwana. Są z nami obecne również władze województwa. Szczególnie serdecznie witam panią wojewodę Helenę Hatkę. Bardzo, bardzo gorąco witam lokomotywę województwa lubuskiego, jaką jest Marcin Jabłoński, marszałek województwa. Jest mi niezmiernie miło powitać również Krzysztofa Seweryna Szymańskiego, przewodniczącego Sejmiku Województwa Lubuskiego. Witam również szefa struktur powiatowych Platformy Obywatelskiej, pana Leszka Turczyniaka. Chciałbym powitać również nieobecnego dzisiaj tutaj Artura Zasadę. Jego przedstawicielem jest pan Artur Matyszczyk, asystent pana posła Zasady, europosła naszego. Bardzo serdecznie witam również mojego przyjaciela, byłego wicemarszałka województwa lubuskiego Sebastiana Ciemnoczołowskiego. Dziękuję, Sebastian. Sebastian jest osobą, która będzie w Kargowej walczyła o mandat burmistrza. Jak Państwo widzicie, nerwy powodują, że być może nie tak gładko to idzie, jak przewidywałem. Bardzo się cieszę, że jest ze mną tutaj moja rodzina, że mnie wspiera, bo jestem dzięki nim takim jakim jestem. Dziękuję rodzicom, teściom, żonie, dzieciom, wszystkim osobom, które wpłynęły na moje życie.